Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja przychodzę Wam powiedzieć coś bardzo smutnego dla mnie. Moi drodzy, szkoda, że moje dziewczyny już wyjeżdżają. Eee, jeszcze tyle rzeczy miałyśmy do zrobienia. Świadczy to tylko o tym, że kolejnym razem, jak będziemy planowały takie, wiecie, spotkanie, to zdecydowanie musimy zaplanować jeszcze więcej czasu, bo zadań miałyśmy po kokardę, różnych miejsc, do których chciałyśmy trafić, też było bardzo dużo, no ale wiadomo, też trzeba mierzyć siły na zamiary. Ja, jak możecie zobaczyć, jeszcze jestem w piżamie z kubkiem kawy, mówię, zasiądę i się z Wami przywitam, dopóki moje damy jeszcze nie wstaną, ale na spokojnie, nie będę Wam, wiecie, już z naszego pożegnania niczego nagrywały, bo, bo to nie ma, nie ma jakby sensu. Ja niemniej jednak e, ogromnie się cieszę, że mogłam w końcu, tak wiecie, face to face poznać Nadusię, że ją mogłam przytulić, porozmawiać z nią. To jest przecudowna, urocza dziewczynka. Jestem przekonana, że wyrośnie z niej jeszcze piękniejsza, ładniejsza, cudowniejsza kobieta. Um, tak, tak. Ale dobrze, moi drodzy, ja nie przedłużam. Ja się muszę zbierać, to znaczy muszę pójść sobie szybciutko robić makijaż. Nie wiem, czy dzisiaj się jeszcze do Was odezwę. W każdym razie vlogi u mnie będą leciały w takim trybie, w jakim leciały. Widzicie, też ambitnie chciałam do tego podejść, żeby nagrywać dla Was codziennie. No ale jednak, no nie, no ja mam troszkę inny tryb pracy i zadań, więc no nie dałabym radę. Ale myśli były, plany były, to już jest pierwszy krok, więc myślę, że kto wie, kto wie, może w przyszłym roku odważę się, być może w przyszłym roku będzie mnie bardziej na to stać, wiecie, tak organizacyjnie, zobaczymy. Ja wracam do swoich zadań, ja wracam do swojej rzeczywistości. Obie mamy rzeczywistości piękne i, i dobre e, i na swój sposób e, takie nasze, więc e, kolejne vlogi już będą na pewno u Arlety e, jej, a moje tylko ze mną, więc trochę smutno, ale kochani, nadrobimy, nie żegnamy się. W każdym razie myślę, że jeszcze w niejednym filmie się e, razem pokażemy. Dobra, znikam, kawa jest, idę robić make-up. Was oczywiście, kochani, zapraszam do oglądania. Tradycyjnie zasiadajcie sobie wygodnie, zabierajcie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co?
Zaczynamy!
Muszę Wam pokazać to trio, przecudowne. Ostatnio bardzo często sobie robię właśnie taki, taki mani. To jest lakier, który Wam też polecałam kilkukrotnie. zero cztery marka Ados. Kupiony w Rossmannie, więc dla każdego jest dostępny. Premium Line, cudowny, taki mleczny. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda na paznokciach. Odżywka, którą stosuję od dłuższego czasu, Sally Hansen Maximum Growth. I powiem Wam, że jest też genialna. To już jest, nie wiem, już przestałam, powiem Wam szczerze, liczyć opakowań tego produktu, bo non-stop go zamawiam, jak tylko mi się zużyje. Ja już widzę, że już mam tutaj, no niby nie końcówkę, ale może tak jakby wygląda na końcówkę, więc trzeba będzie zrobić kolejne zamówionko. No i o tym produkcie chyba nie muszę nikomu mówić. Mój ukochany Serzwit, przyspieszacz, wysuszacz, tafla szkła, jakkolwiek by, byśmy tego nie określiły, nie nazwały. To jest coś cudownego, co na pewno ułatwia robienie manicure, zwłaszcza tego na zwykłych lakierach, tego codziennego, gdzie wiadomo, że zadań jest dużo, trzeba szybko i sprawnie takie, taki mani sobie przygotować, więc tutaj oje, cudowne, a jakże trio. Polecam. Odcieni tych lakierów jest mnóstwo. Um, są też jakieś kolorowe, ale ja jakoś widzę ostatnio się tylko w takich beżach mlecznych, jasnych, więc tylko i wyłącznie ten u mnie ostatnio jest non-stop w użyciu. A to już jest chyba trzecie moje opakowanie, więc jak widzicie, warto. A, to tu jeszcze za pamięci Wam pokażę zero siedem, też taki mleczny, bardzo ładny um, kolorek, odcień, no mówię zero siedem, y, śliczny. To jest ostatni mój nabytek, Wam go też pokazywałam, też jest przepiękny, też kiedyś dość często go maltretowałam, ale to jest moje chyba drugie z kolei opakowanie. No jak widzicie, jest w czym wybierać. Moi drodzy, wiem, że Arleta Wam pokazywała w swoim vlogu, jak wyczyściła mi te okna. Jak wiecie, a na pewno osoby, które dłużej są ze mną, to wiedzą, że ja nie lubię bardzo prania, mycia okien, więc tutaj jakby skorzystałam z pomocy Arlety i zresztą sama się zaoferowała, ale też głównie dlatego mówię Wam i pokazuję Wam te okna, bo w związku z tym, że ja właśnie nie lubię myć tych okien, Arleta postanowiła przekonać mnie do tego, do tej maszyny Kärcher, chyba bodajże, nie wiem, czy ja dobrze wymawiam, No i wprawdzie nie było mnie, jak ona um, używała tego, tej maszyny, ale widzę po efekcie, bo byłam wtedy w pracy, więc no nie mogłam tego zobaczyć, a popołudnie chciałyśmy mieć dla siebie, więc e, no voila, efekt końcowy widzę i już teraz wiem, że następny zakup na raty to będzie właśnie ta maszyna. Jest po prostu genialna i uważam, że osoby, które nie lubią, nie lubią myć okien tak jak ja, warto, żeby zainwestowały w coś takiego. A widok? Tak, tak, Arletko, mam cudowny za oknem. Wynik końcowy jest taki, że warto inwestować w dobre rzeczy, zwłaszcza takie, które mają nam ułatwić życie i funkcjonowanie.
카리스마 넘쳐 너의 움직임 우리 잘 맞는 것 같아. Girl, it kinda same like we got chemistry.
I już na szybko naszykowałam, zobaczcie, takie przekąski, naprawdę nic wymyślnego. Tu mam taką fajną sałatkę, tutaj jest sos śmietanowo-czosnkowo-jogurtowy, oliwki przecudowne, reszta ciastek, która nam została, które były kupione przez Arletę w Ikea. Tutaj jakaś nowość, ale to Wam pokażę w food hallu z Biedronki. Tutaj oczywiście sery. Tu jest taki bawarski, tu jest czarnuszką, a tu taki typowy brie, bakalie, bo jak żeby inaczej. Tutaj mamy bagietkę paryską i tam moje słynne już, a jakże masło czosnkowo-pietruszkowe. E, oczywiście wino, moja nowa zastawa. E, a i jeszcze jest deska wędlin. To są te wędliny, które kupiła Arleta, więc trzeba je już wykorzystać, żeby, wiecie, się nie zmarnowały. A ja bardzo nie lubię wyrzucać jedzenia, więc trzeba będzie to teraz jakoś zjeść. Oczywiście nie ja, ale moi goście.
Same energy. I can see us make history. 빙빙 돌아가듯이. You a goddess like Venus, I be orbiting. And I promise I ain't tryna play games with ya, girl. Honest, you are not a side character. Every day after day, I try to go out my way, 'cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine.
Make you mine.
Kochani, będę się z Wami żegnała. Jak widzieliście w tym filmie, było bardzo przyjemnie, było w końcu tak, jak być powinno, to znaczy spotkałam się z moją Katarzyną, kumpelką, z którą myślę, że przeżyję bardzo fajne wakacje. Wybrałyśmy ciekawy kierunek, taki jak ja chciałam, ale Kasia jakby też tam była bardzo przychylna, bo to miejsce jej się też spodobało. Hotel też był fajny, który wybrałyśmy obie, akurat trafiłyśmy przez przypadek na niego podczas tego, tego wieczorku, więc naprawdę. No i bateria mi padła. A skończyłam na tym, że jest to bardzo, było bardzo sympatycznie, bardzo fajne miejsce sobie wybrałyśmy, ale mówię, na razie nic Wam nie, nie chcę zdradzać. Bliżej wakacji Wam o tym powiem, pokażę Wam nawet to miejsce. Zresztą, słuchajcie, zabieram kamerę, więc na pewno bezpośrednio będziecie również uczestniczyli w tych moich wakacjach. Tak, oczywiście moje filmy są z dużym opóźnieniem, ale to jakby nie ma znaczenia. Wiem, że moim widzom to naprawdę nie przeszkadza. Moi kochani, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze tak na sam koniec Wam powiem zapach, który dzisiaj będę miała w pracy, to jest Obsession Calvin Klein. Taki po prostu mam dzisiaj nastrój. Pogoda też za oknem za bardzo nie nastraja. Cały czas wyczekuję ciepełka, słońca. Jak wszyscy wiemy, słońce działa na nas bardzo dobrze, na mnie tym bardziej, zwłaszcza że ostatnio mam bardzo dużo pracy, dużo takich jeszcze zadań w domu, rzeczy, które muszę pokończyć, a które gdzieś tam też, do których się zobligowałam, więc, więc to są też kwestie, które muszę w końcu w tym miesiącu zamknąć. I zaczynamy nowy miesiąc. Powiem Wam, że nie chce mi się w to wierzyć, że ten miesiąc tak szybko zleciał. A jednak. Dobrze, moi drodzy, tym akcentem kończę. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną, za to, że jesteście. To, co zawsze Wam powtarzam, jeżeli masz ochotę, zostaw ślad po sobie w postaci komentarza, subskrypcji. A my co? Widzimy się w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!
한숨 속에 섞인 감정들이 망상.